Chciałbym pogratulować zespołowi Kinga Szczecin za zwycięstwo zasłużone. Oddali 14 rzutów więcej z gry, więc mieli 14 zbiórek w ataku. My dołożyliśmy do tego 15 strat. Wygrać na ciężkim terenie, jakim jest Szczecin, popełniając tyle strat i nie szanując aż tak do końca piłki w każdym posiadaniu i pozwalając, wiadomo, atletom drużynie jak Szczecin zbierać w ataku tyle piłek, więc myślę, że te dwie rzeczy zadecydowały w trzeciej kwarcie, gdzie na początku czwartej gdzieś, gdzie ta przewaga zrobiła się większa.
Gdzie bym powiedział o przewadze Dąbrowy Górniczej? Na pewno, że grają we własnej hali. Myślę, że są dużo skuteczniejsi w rzutach za 3 punkty niż Zastal, bo tutaj Zastalowi brakuje jednak tych strzelców, tak? Bo to jest zawsze łatwiej się gra i łatwiej się gra 1 na 1 i wysokim się łatwiej gra, jak ktoś tam gdzieś z obwodu rzuca. I ja oczywiście, tak jak pan mówi, jestem mieszkańcem i grałem, znaczy pracowałem w Zielonej Górze długo i oczywiście będę trzymał kciuki, żebyście się utrzymali. Serce podpowiada, że Zastal, natomiast no, ta przewaga parkietu, bo Zastal chyba do tej pory wygrał 2 mecze na wyjeździe, tak? Jeśli dobrze pamiętam, jeden z Anwilem, to dobrze pamiętam, bo to wszyscy pamiętają. I w Gdyni. No muszą coś wygrać na wyjeździe, no to będzie mecz, może nie o wszystko jeszcze, tak, ale to będzie bardzo ważny mecz. No życzę im jak najlepiej, bo ja sobie szczerze, oczywiście ktoś będzie musiał spaść, nie? Ale ja sobie nie wyobrażam tak naprawdę takiej koszykówki i ligi bez no, tej historii zastalowskiej, tak? Tych kibiców, bo tak jak mówimy, że wiemy, że teraz bardzo dużo ludzi przychodzi, jest ta moda, wróciła i to by było, nie, to by była katastrofa dla wszystkich, ja myślę, że dla ligi też, chociaż no nie twierdzę, że tutaj liga ma jakiś na to wpływ, broń Boże, ale no, ktoś będzie musiał spaść, będzie to bolące, mam nadzieję, że to nie będzie Zastal.
Proces budowania naszej drużyny trwa i trwa już on parę tygodni. No to są nasze realia. Mamy zupełnie nową drużynę. Nadal ciężko jest nam się określić, kto ma gdzie stać i jak ze sobą grać, bo naprawdę niedługo czasu ze sobą jesteśmy i bardzo ciężko to w trakcie sezonu i w biegu to zrobić. No ale taką sytuację mieliśmy wymuszoną i no też nie ma co się oszukiwać, King to bardzo dobra drużyna z dobrymi zawodnikami. Chcieliśmy wyjść, walczyć na 100% na miarę naszych możliwości, ale wykazali się po prostu większym doświadczeniem, lepszym zgraniem. U nas parę głupich strat, ale myślę, że zaangażowanie było. Jeśli będzie zaangażowanie i wola zwycięstwa, to resztę możemy na tym obudować.
Decydujący moment tego meczu, 12 punktów Olka Dziewy w trzeciej kwarcie.
Na pewno. Na pewno ważny moment.
No nic, no. Za miękko trochę w obronie, znowu, ale to też wynikało z naszej troszkę sytuacji z faulami, bo wysocy zawodnicy mieli tych parę fauli. Tyle.
A jest lepiej trochę? Tę poprawę zauważacie? Widzicie to, że jednak mimo tych trudności ze zgraniem się, ze skumaniem bazy, zauważacie, że idziecie do przodu?
Uważam, że tak, ale na meczach myślę, że dla zwykłego kibica ciężko to zobaczyć, bo drużyny bezlitośnie wykorzystują nasz brak zgrania. Wiedzą o tym, że jesteśmy krótko ze sobą, przygotowują specjalne rzeczy na nas. Wiedzą, że w niektórych momentach mogą sobie pozwolić na więcej. No i tyle. No nie ma tutaj żadnej tajemnicy, że wszystkie drużyny będą to wykorzystywać. My musimy się jak najszybciej zgrać i temu zapobiec.
Tak, myślę, że cały mecz jakby kontrolowaliśmy, ale takie 10 punktów, 15 punktów w dzisiejszej koszykówce tak naprawdę to jest nic. Drużyna Zielonej Góry ciągle, ciągle napierała, ciągle chciała wykorzystywać swoje przewagi, chciała mocno atakować 1 na 1 z góry. Potrafiliśmy dzisiaj to obronić, nie byli takiej łatwej drogi do kosza, a my skrupulatnie graliśmy taktycznie, szukaliśmy przewag pod koszem.
Kluczowy moment tego spotkania, ta trzecia kwarta, gdzie tam zaczęliście odjeżdżać na dwucyfrówkę?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Myślę, że w pierwszej połowie też mieliśmy to taki zryw, ale nie potrafiliśmy tego utrzymać. A już w trzeciej kwarcie, kiedy przekroczyliśmy tę barierę 10 punktów, już tak chyba poczuliśmy, że ten mecz jest pod naszą kontrolą i nawet jak dwie akcje nam nie wyjdą w obronie czy w ataku, no to potrafiliśmy w trzeciej już i trafić, i obronić.
Dużo nie mogę powiedzieć, byłem gotów na mecz, a widzieliście początek i to wszystko, co mogę powiedzieć.
Od razu poszedłeś na krycie Whiteheada. Ciężko było? Zatrzymaliście go na kilku punktach zaledwie, więc chyba skutecznie.
Nie jest ciężko, to jest zwykły zawodnik, to nie jest jakiś zaskoczony gość do mnie. To nie jest... Wiem, że on gra w NBA, to nic jest zaskoczenie do mnie. Pójdę sobie do Ameryki, do domu, zagram parę kolegów, co grali NBA, to nic jest do mnie.
Okay. Wkurzony po tej przegranej, liczyłeś jednak na to, że uda się tutaj wygrać dzisiaj? Były też momenty, które jakby pokazywały, że jesteście w stanie Kinga szarpnąć tutaj.
Ja oczywiście myśleliśmy, mieliśmy szansę, a lepiej graliśmy King.
Mało do powiedzenia dzisiaj.
Niestety.
Dlaczego?
Dlatego nie, King lepiej grał. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Jest mi przykro, bo byliśmy gotowi. Byliśmy gotowi.
Co dalej zrobić, żeby to zgranie było lepsze, żeby coś ruszyło przed nami? Coraz ważniejsze te mecze.
Nie wiem, naprawdę ci nie wiem, co mogę powiedzieć. Tylko do pracy z powrotem albo niedzielę, albo poniedziałek.
Momenty, gdzie schodziło się z tym wynikiem na tak naprawdę dwa posiadania, czy to nawet było jedno, no to wiadomo, że przychodzi ci do głowy myśl, że no dobra, daj, wyszarpiemy, ale no Szczecin był dzisiaj lepszy i odniósł zwycięstwo na własnym parkiecie, a my dalej walczymy o swoje.
Trochę więcej jakości, czy lepsze zgranie po stronie Kinga? Czy jedno i drugie?
No, na pewno mają bardzo wartościowych zawodników. Wiemy, jakie są tutaj nazwiska i jak ten zespół funkcjonuje. Ale też widać było, że jakimiś tam ruchami, zagrywkami łatwo wychodzili po rzuty, czy chociażby pod Tony'ego Mejera było widać, że gdzieś tam momentami go szukają Olka Dziewę, Jamesa Woodarda, więc szukali gdzieś tam swoich mocnych ogniw w dzisiejszym meczu.
W zbiórkach spora różnica, kilkanaście różnicy tych zbiórek. Faktycznie na tablicach ciężko było, bo szczególnie w pierwszej połowie takie spore, spore dziury gdzieś tam tych piłek nie łapaliśmy, a z kolei znowuż w innych momentach rewelacyjnie gdzieś tam i Velko czy inni wysocy sięgali po te piłki.
No na pewno, bo zespół ze Szczecina jest wysokim zespołem i gdzieś tam w tej pierwszej połowie faktycznie mieliśmy problemy z punktami z pomalowanego, czy tam backdoory, czy ofensywne zbiórki, czy jakiś alley-oop, więc tego trochę tam było. Później nam pojawił się Olek Dziewa. Pierwszą połowę gdzieś tam bardzo solidnie grał James Woodard. I no, tak jak powiedziałem, no, szukali tych mocnych stron, które mogły dać im coś więcej dzisiaj.
W skali 1 do 5, na ile wy jesteście w tym momencie zgrani? Michał Kołodziej przed chwilą nam powiedział, że ten brak zgrania wszyscy rywale wykorzystują bezlitośnie i będą to robić do końca sezonu. Czy może nie?
Zostało 7 meczy, trzeba po prostu zagryźć zęby, ciężko pracować i wyszarpać, bo może być ciężko, a wiadomo, chcemy bardzo. Sytuacja jest jaka jest i nie patrzmy już wstecz na te zmiany, no to po prostu trzeba to unieść.